Śląsk jest dla mnie takim miejscem, które już jak pokocha, to intensywną miłością. I to jest też miejsce, które ja pokochałam. Więc mam nadzieję, że to jest miejsce, do którego też będę zawsze wracać, które ładuje mnie cały czas energią i gdziekolwiek będę, to jest to miejsce, do którego chcę wracać.
Ewa Bogusz-Moore, wiolonczelistka, menadżerka kultury. Od 2018 roku dyrektorka naczelna i programowa Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. Pełniła funkcję wicedyrektorki Instytutu Adama Mickiewicza. Jej pierwszym zadaniem było stworzenie strategii popularyzacji polskiej muzyki klasycznej na świecie. W latach 2012–2013 koordynowała obchody Roku Witolda Lutosławskiego. Równolegle w 2012 roku objęła stanowisko menadżerki CULTURE Orchestra. Zarządzała również projektem Kampusy, w którym współpracując z uczelniami w Stanach Zjednoczonych była odpowiedzialna za budowanie relacji USA i Polski. W latach 2009–2010 pracowała w Instytucie Kultury Polskiej w Londynie jako specjalistka do spraw muzyki i teatru. Ukończyła studia w City University of London z zakresu zarządzania kulturą. W 2025 obejmie kierownictwo Filharmonii w Kolonii. I jak pani myśli o sobie, to pani się określa jako wiolonczelistka, artystka, muzyczka, działaczka kultury.
Myślę, że jak o sobie myślę, to myślę jako ten, po angielsku jest ładne określenie enabler, to znaczy ten, który niejako katalizuje i zbiera wszystkich do tego, przy stole, żeby usiąść. I tu mam na myśli artystów, czy zespoły, czy pomysły, więc warto, bo to też nie jest zarządzanie, no czy można powiedzieć, że jestem menadżerem, ale to chyba wszystkie elementy, które jakby myślę, co ja robię, to ja trochę tak Trochę tak jakby katalizuje rzeczy, tak.
A to wszystko łączy muzyka.
A to wszystko muzyka, sztuka, bo też wyrosłam oczywiście, mój tak korzeń, to jest rzeczywiście muzyka klasyczna, no jestem wiolonczelistką, ale też nie myślę o sobie jako wiolonczelistka, bo zawsze chciałam być baletnicą <laughs> na przykład.
A to zainteresowanie muzyką, sztuką kiedy się zaczęło? Tak było zawsze? Zawsze myślała Pani o sobie jako osobie zanurzonej właśnie w tej dziedzinie?
To chyba we mnie tak rosło. Znaczy pochodzę z trójki, więc jestem najmłodszą. Moi bracia grali na instrumentach, więc ta szkoła muzyczna była, że tak powiem, już gdzieś tam zawsze obecna i była naturalna, że rzeczywiście będę grała. Nie było wiadomo na jakim instrumencie. Ja chyba chciałam na flecie. A wylądowałam na wiolonczeli, której muszę przyznać, że na początku naprawdę bardzo nie lubiłam, bo to był wielki instrument. Ja byłam wtedy bardzo mała, wszyscy mi mówili, że mam za małą rękę, ale to jakoś tak do mnie, ze mną tak rosło i nawet nie wiem, co było takim momentem, że w szóstej klasie podstawowej, bo na początku ja szłam równolegle, podstawowa muzyczna i podstawowa, no podstawowa. I w szóstej klasie był ten moment, kiedy ja musiałam się zdecydować, czy chcę iść na przykład do liceum muzycznego, które było we Wrocławiu, bo ja się urodziłam w Głogowie. I ja się nagle uparłam i pamiętam, że moi rodzice też byli, wszyscy byli bardzo zdziwieni, ale ja nagle stwierdziłam, że ja chcę jechać na przesłuchania, ja chcę grać na wiolonczeli. I tak to się zaczęło.
I tak się zaczęło, ale w pewnym momencie nastąpiło to przejście na drugą stronę księżyca, jak Pani powiedziała, czyli porzuciła tą muzykę taką praktyczną, fizyczną na rzecz marketingu, zarządzania kulturą.
Tak, tak.
Dlaczego tak się stało?
Znaczy to może chyba rzeczywiście idzie stąd, że ja miałam być tą baletnicą <laughs> i ta wiolonczela była niejako tak była, którą kochałam, ale w pewnym momencie na studiach rzeczywiście zaczęłam się zastanawiać, że może są jakieś inne rzeczy, które mogłabym robić, marketing, promocja, to były takie moje, nawet próbowałam. I przez to, że pracowałam, jakiś tam wolontariat robiłam w agencjach marketingowych, to do mnie też dotarło, że za bardzo kocham muzykę, że tak zupełnie zostawienie tego, no to trochę tak jakbym kawałek swojego życia też odcięła i że to też nie o to chodzi. No i wymyśliłam zarządzanie kulturą, więc to mi tak jakoś się połączyło.
A to, że jest Pani muzyczką, to przeszkadza w zarządzaniu, to ogranicza, jak łączy się biznes, marketing i sztukę. Czy to takie trudne połączenie?
Oj, to bardzo pomaga. Znaczy to pomaga, bo dzięki temu ja jestem w stanie budować trochę takie pomosty pomiędzy tymi równymi, wydaje się, światami, które do siebie zupełnie nie przylegają. A rozumienie jednej strony, drugiej strony jest bardzo ważne. Także nawet w tym teraz, będąc dyrektorem NOSPR-u, ja Potrafię usiąść i jak rozmawiam z muzykami, czy rozmawiam z artystami, ja wiem też, o czym oni mówią i mam ten sam język, który później mogę przełożyć na język biznesu czy język marketingu, więc trudno by było, bardzo trudno by było według mnie robić to, co robię w tym miejscu, gdzie jestem, nie rozumiejąc samej materii, nie czując, nie będąc czasami właśnie tą, która też lata w chmurach i wymyśla i która emocjonalnie podchodzi do rzeczy. To jest potrzebne.
Przyjechała Pani do Katowic, to był 2018 rok, tam już były doświadczenia i warszawskie, i londyńskie. Była Pani doświadczonym zarządcą kultury, <laughs> ale obejmowała Pani fotel po Joannie Wnuk-Nazarowej, bardzo silnej takiej osobowości. Miała Pani obawy? Nie bała się Pani tego NOSPR-u?
Nie. Ja jestem rzeczywiście tą osobą, która lubi zmiany i lubi... To mnie bardziej napędza. Lubię też nowe rzeczy, więc dla mnie to oczywiście była to takie pytanie, co zastanę, bo przyjechałam zupełnie nie znając nikogo. 1 września to był mój pierwszy dzień w pracy, pierwszy dzień, w którym zamieszkałam w swoim mieszkaniu w Katowicach. Więc wszystko było po raz pierwszy, ale znałam też orkiestrę wcześniej. I to chyba to pierwsze pytanie, które pani mi zadała, czy to ułatwia, czy utrudnia, że jestem wiolonczelistką. To, że ja rozumiałam, jest dla mnie, to nie była materia, której ja nie znam, to materia, z którą wcześniej pracowałam. A problemy, no to problemy człowiek się przyzwyczaja. Czasami są duże, czasami są małe, <laughs> to wszystko zależy, ale one są zawsze do rozwiązania.
Mówi Pani o tym, że nowe wyzwania, ta ekscytacja, przyszła Pani tutaj z nowymi pomysłami?
Moim takim, i wydaje mi się, że to był też jeden z powodów, dlaczego też wygrałam konkurs, bo to też było konkursem, to było to, że mogłam przynieść moje międzynarodowe też kontakty. I to było jakby pierwsze, co też wiedziałam, że zarówno sala, którą mamy, no naprawdę mamy jedną ze wspanialszych sal w Europie, jak i na świecie, że moim zadaniem będzie jeszcze bardziej mówienie o tym i zapraszanie i to, żebyśmy byli, ja mówię, na trochę takim szlaku bursztynowym orkiestr międzynarodowych, które jeżdżą do Wiednia, do Berlina, no i żeby jeszcze do nas też przyjeżdżały i to się zadziało. No i oczywiście mamy wspaniałą też orkiestrę. I tak samo orkiestra, która kiedyś wyjeżdżała bardzo dużo, bardzo też dużo często nagrywała. Inne też były czasy, no wtedy rzeczywiście się nagrywało, mieliśmy CD i tak dalej. Teraz już wchodzimy trochę w inne przestrzenie. Więc również, żeby tu przyjeżdżali jeszcze wspanialsi i międzynarodowe sławy dyrygenckie i żeby orkiestra zaczęła wyjeżdżać. I to też się udało. <laughs>
Udało się, jest sukces, Pani przepis na sukces, Pani nie boi się krytyki. I co jest Pani największym sukcesem?
Wydaje mi się, że oczywiście ciekawe by było usłyszeć, co inni mówią, jak postrzegają NOSPR, ale chyba dla mnie to i to też tak chciałam zrobić, żeby to, jaki mamy program, a mamy naprawdę wspaniały program, żeby on był trochę taki holistyczny, że jak patrzymy z różnych przestrzeni na NOSPR, czy patrzymy, jak on wygląda, czy patrzymy, nie wiem, na materiały, wizualne na stronę, to że to wszystko nam mówi jakby tą samą informację, że to jest miejsce kreatywne, to jest miejsce, które będzie nas inspirować, że może nas pobudzić do przemyśleń. I mam nadzieję, że ktokolwiek przychodzi do NOSPR, czy przychodzi na koncert, czy tylko słyszy o nas, czy tylko ogląda pewne rzeczy, które robimy, to taka mu się historia, taka mu się narracja o NOSPR układa.
Pani wprowadza także nowoczesność do NOSPR-u. Ta muzyka klasyczna nie może rozwijać się gdzieś obok tego, co dzieje się na zewnątrz.
Czy w ogóle są według mnie ciekawe czasy do tego, żeby próbować nowe rzeczy? W tym sensie, że rośnie nam nowa publiczność, która bardzo tak płynnie przechodzi pomiędzy różnymi gatunkami muzyki. Że mamy muzykę klasyczną, ale ona za chwilę będzie słuchała jazzu, za chwilę będzie słuchała elektroniki. I jak to również będziemy myśleć o tym, jak układamy program, to nagle nam ten program zaczyna się tak właśnie mienić. I jeżeli pani mówi, że nowoczesność, to wydaje mi się, że to jest trochę takie słuchanie, co się teraz dzieje z naszą publicznością. A już mówię Gen Z, to w ogóle będzie ciekawe, bo znaczy, paradoksalnie oni podobno słuchają bardzo dużo muzyki klasycznej, tylko z innych powodów. <laughs>
Powiedziała Pani, że trzy przymiotniki, które chciałaby Pani, jak wchodziła Pani do NOSPR-u, żeby kojarzyły się z NOSPR-em w Europie i na świecie, to kreatywność, innowacyjność i jakość.
O, to cały czas są cały czas te trzy. <laughs>
Cały czas te trzy. To jak Pani rozwinęła te przymiotniki?
Kreatywność, to tu mówię właśnie troszeczkę takiej o odwadze i ryzyku sprawdzania różnych połączeń, jak daleko, co jest za tym horyzontem. I to na przykład projekt, który mieliśmy Body for Harnasie. Kiedy mieliśmy Szymanowskiego wspaniały utwór Harnasie, który połączyliśmy z tańcem, z technologią. Mieliśmy taką jakby rzeźbę, która nam w ogóle była w przestrzeni naszej wspaniałej sali. To dla mnie to jest właśnie pewna taka kreatywność, to jest też ciekawość, to chyba dodałabym teraz jeszcze do tego wszystkiego ciekawość, którą chciałabym rozwijać i u publiczności, i u siebie też pielęgnować, i w zespole, bo to pozwala nam właśnie tak Eksperymentować. I na pewno miejsca takie jak NOSPR są na tyle duże, że my możemy eksperymentować i my możemy się nie bać tego, że czasami nam się nie uda. No bo o tym też jest eksperyment. I szczególnie w sztuce jest to bardzo ważne, żebyśmy, i chyba to jakbym teraz jeszcze powiedziała, co mam nadzieję, że się udało i że to jest też trochę takim NOSPR-em, że właśnie, że możemy zaryzykować, możemy sprawdzić rzeczy, o których na pewno będzie się mówić, <laughs> że ludzie będą dyskutować. I o tym jest też sztuka, że ona niejako nam zadaje pytanie, a my się musimy tak zastanowić, okej, podoba nam się, nie podoba nam się, co nam to zrobiło? To zdecydowanie to jest to.
Ale tej technologii pani też się nie boi. Ten NOSPR niekoniecznie musi być taką świątynią sztuki rozumianą w dawnym stylu.
Tak, bo wydaje mi się, że technologia jest częścią tego, co się wokół nas dzieje i nawet jak myślimy o orkiestrze radiowej, NOSPR jest orkiestrą radiówką tak zwaną, one powstawały w latach 30. i dlatego, że powstało nowe medium, radio, a więc technologia. Więc dla mnie to połączenie technologii jest jak najbardziej naturalne, że powinniśmy właśnie patrzeć, to trochę tak jak nowe drzwi, to nie jest coś, co nam zastąpi, bo ktokolwiek był na koncercie, ktokolwiek był w NOSPR-ze, wie, co to jest, jak się siedzi w otoczeniu 1800 osób, których się najczęściej nie zna, ale coś się wytwarza, pewna taka chemia, coś jest wtedy w powietrzu, że to przeżywanie na żywo jest inne. Więc technologia nam tego nie daje, ale z drugiej strony daje nam coś innego, daje nam pewną łatwość dotarcia, więc zrozumienie tego nowego medium, wydaje mi się, że to jest coś, co, że tak powiem, w biznesie i w kulturze, w sztuce w ogóle, to wszyscy szukamy, wszyscy próbujemy zrozumieć, o co chodzi. Streamingi wiemy, że to już nie do końca jest to nie jest tak postawić kamerę, to jak w COVID-zie próbowaliśmy. Zostawiamy kamerę, robimy streaming i wydaje nam się, że jak będziemy siedzieć przed komputerem, to będzie to samo. Nie jest to samo. Ale ktokolwiek według mnie zrozumie i znajdzie jakby receptę na to, to chyba <laughs> Nobla powinien dostać. <laughs>
To najlepsza sala koncertowa w kraju, jedna z dwóch, trzech tej klasy w Europie. Tak mówił podczas inauguracji nowej siedziby Krzysztof Penderecki. Czy katowiczanie dalej mogą być dumni z NOSPR-u?
Oj, bardzo, bardzo, bardzo. To jest naprawdę wspaniała sala i jak rozmawiałam kiedyś z panem Toyotą, a więc osobą, która była odpowiedzialna za akustykę i on stworzył tą naszą przestrzeń wspólnie z Tomkiem Koniorem, to czasami do tego wszystkiego można mieć parametry, wiadomo, że mają wspaniały sprzęt, wszystko mierzą i wydaje się, że wszyscy wiedzą, jak ta sala będzie brzmiała, ale jak ona już jest budowana czy zbudowana, to trochę się magii musi zadziać, żeby to wszystko zagrało. I w tej sali, nawet dla samego Toyoty, to jest jego najlepsza sala. Zrobił wiele wspaniałych w Hamburgu, w Paryżu, w Kopenhadze, ale to jest najlepsza. Znaczy magia się zadziała, że ten dźwięk, który słyszymy, Jeszcze przez to, że mamy taki właśnie wystrój, bo podobno odbieramy też wzrokiem, to, że ta sala jest po prostu piękna też jak się do niej wchodzi. Ona jest w pewnym sensie klasyczna, ale z nowoczesnością, więc ona ma takie dobre przełamanie. I ten dźwięk jest dla nas wtedy taki, no taki pełny, mówimy jak takie dobre wino. Ona poza tym będzie się pięknie starzeć.
Pani dyrektor Wnuk-Nazarowa kiedyś pozwoliła mi posłuchać ciszy w NOSPR-ze. Ta cisza też jest wyjątkowa.
Tak, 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 naprawdę. To jest coś magicznego w tym miejscu.
Świat muzyki, podobnie jak inne dziedziny życia, zmieniają się bardzo dynamicznie. W Polsce wiele kobiet piastuje wysokie stanowiska w świecie kultury. W świecie muzyki też mamy dobre damskie tradycje.
Tak, mamy dobre parytety.
Tak.
<laughs>
<laughs> Z punktu Pani widzenia coś tutaj trzeba by było naprawić.
Wydaje mi się, że rzeczywiście w Polsce jesteśmy bardzo dobrym od lat. Mamy kobiety, które są...
Pani porównywała to z Londynem, z Anglią, prawda?
Tak, znaczy największe chyba na moje zdziwienie było, kiedy zostałam zaproszona do grona najlepszych sal koncertowych ECO, European Concert Hall Organizations. I prawdę mówiąc, nawet to też coś, o czym świadczy, że nawet nie sprawdzałam właśnie, ile jest mężczyzn, ile jest kobiet. Po prostu pojechałam na spotkanie i ku moim zdziwieniu byłam drugą kobietą. Więc na 20 wtedy było jeden sal koncertowych. Na największych graczy w Europie, no wtedy była tylko jedna kobieta, to na czele, no to też o czymś mówi, że w Polsce wydaje mi się, że naprawdę mamy dobre proporcje, mogłyby jeszcze lepsze, ale że to jest, na zachodzie zaczyna się to zmieniać i to też czuję, że to teraz już ten powiew.
On idzie z Polski. <laughs> Co by Pani tutaj poprawiła?
No czy idzie z Polski? No w pewnym sensie tak, no bo no właśnie kilka dni temu zostałam nominowana szefem sali koncertowej w Kolonii, gdzie będę obejmować stanowisko po dyrektorze, który tam był 20 lat. Mężczyzna, więc tak, wydaje mi się, że idzie z Polski również powiew.
Wczoraj przyszła ta wiadomość, że za rok nas Pani opuści. Będzie żal?
Wielki, wielki, ale też mam nadzieję, że to ja Katowice wybrałam jako moje miejsce i naprawdę wydaje mi się, że to jest to miejsce, do którego bym chciała wracać. Nigdy też nie widziałam innego miejsca do pracy w Polsce. Najpiękniejsza sala i mam nadzieję, że to jest takie miejsce, do które trochę tak jak w starożytności mieliśmy, że trzeba dotykać ziemię, żeby dostać energię. Dla mnie to są trochę takie Katowice. Przyjeżdżać tutaj, wracać, wyjeżdżać, jeździć, ale zawsze tu wracać.
Na zakończenie nie będzie Pani miała ochoty, żeby usiąść tam na scenie, wziąć wiolonczelę i zagrać?
<laughs> O, mogłabym pomyśleć o tym, tak, tak, usłyszeć jak to.
Może z Tomkiem Koniorem w duecie, bo on nam się tutaj zwierzał, że bardzo, bardzo chciałby, dlatego uczy się grać na pianinie.
<laughs> Tak, może tak. Tak, to jest to myśl. Jest to myśl, tak, ale może w zaciszu, to w tej ciszy zagramy sobie. <laughs>
To ja bardzo mocno się wpraszam, proszę pamiętać o mnie.
Dziękuję.
Marzenia, jakie Pani ma jeszcze do spełnienia?
Ech, marzenia, marzenia. Chciałabym utrzymać energię, żeby robić jeszcze dużo różnych ciekawych projektów, spotkać wielu wspaniałych, interesujących ludzi. Nie mam marzenia takiego jakiegoś, że chciałabym coś zrobić. Bardziej to jest dla mnie taką mieć energię, bo jak się tą energię ma, spotykam wspaniałych ludzi i wspólnie możemy zrobić jeszcze więcej. Więc chyba tak, chyba takie otwarcie utrzymać i to wtedy wszystko będzie dobrze.